Mieszkańcy Konina uczcili rocznicę buntu więźniów hitlerowskiego obozu pracy, który funkcjonował przy dzisiejszej ulicy Kolejowej, gdzie mieści się głaz z tablicą pamiątkową.
To miejsce, gdzie dziewiątka polskich przymusowych obywateli wyznania mojżeszowego wszczęła bunt, dlatego że Niemcy prawdopodobnie chcieli ten obóz zniszczyć i wszystkich innych wywieźć do innych miast, do innych obozów. Jednak oni się sprzeciwili. Na początku miał to być bunt zbrojny, jednak oni z tego założenia wyszli i postanowili zrobić coś, co jednocześnie jest nielegalne, że tak powiem, w judaizmie, a jednak tego dokonali, aktu samobójczego, bo dokładnie to 11 osób. Jednak rabin Aronson, jest to uczeń ostatniego rabina Jakowa Lipszuca, tutaj konińskiego naszego rabina, uratował tych dwóch, no i niestety, ale zostali oni wywiezieni do innych obozów.
Po krótkim wspomnieniu wydarzeń z 12 sierpnia 1943 roku zapalono 9 zniczy upamiętniających dziewięciu więźniów, którzy wybrali śmierć w imię godności. Po raz pierwszy obchody miały charakter oficjalny i zyskały rangę uroczystości miejskiej. Miasto to jego mieszkańcy. Tym, którzy zdobyli się na to, aby zbuntować się przeciw okupantowi, należy się hołd, uważa prezydent Konina.
Powinniśmy odkrywać dla następnych pokoleń te karty historii, które przez lata były po prostu zapomniane. Odkrywać nowe miejsca i pokazywać je właśnie nowym pokoleniom, tak aby upamiętniać rzeczy, które przecież stanowiły historię Konina, historię społeczności naszego miasta.
Po buncie w sierpniu 1943 roku część więźniów zamordowano. Spoczywają na cmentarzu przy ulicy Kolskiej. Wkrótce potem obóz w Czarkowie został zlikwidowany.